Zostanie wręczonych dziesięć nagród w głównych kategoriach. Do konkursu zgłoszono ponad czterysta filmów, a jury nominowało do tego wielkiego finału czterdzieści siedem prac. To są trzy nominowane materiały w kategorii publicystyka.
Daniel Arciszewski. Goniec. Fentanyl w Polsce. Gram kupiliśmy w pięć minut. Wstrząsający reportaż. Ukryta kamera. Reżyseria Anita Bugajska, Janusz Schwertner. Produkcja Onet. Onet kropka p l. Nic nie czuję. Paweł Sobkowicz, Magdalena Kowalska-Sendek, Ewa Korsak, Aleksander Kruk. Polska Zbrojna. Selekcja do elitarnej jednostki wojskowej. Formoza.
W naszych rękach nie ma statuetki, nie zdobyliśmy głównej nagrody, ale jesteśmy bardzo szczęśliwi, że znaleźliśmy się tu na tej gali, na dziesiątej edycji nagród Grand Video Awards. To naprawdę duże wyróżnienie, zwłaszcza dla takiego młodego zespołu, bo w Polsce Zbrojnej pod szyldem ZbrojnaTV od niedawna tworzymy materiały filmowe i od niedawna możemy prezentować swoje umiejętności.
Trzeba przyznać, że konkurencja była naprawdę, naprawdę trudna, widząc też materiały innych nominowanych. Dlatego tym bardziej cieszymy się, że trafiliśmy do tej ścisłej liczby czterdziestu siedmiu nominowanych. Cieszymy się również z tego, że wśród takich dojrzałych i też trudnych tematów, jakim jest pomoc psychiczna dla dzieci, znalazło się miejsce dla wojskowości i bezpieczeństwa. Tak? To też jest ważny temat, który szczególnie w tych czasach wszystkich nurtuje.
Praca nad filmem pozornie wydawałoby się prosta, w praktyce oznaczała setki godzin spędzonych przy komputerze. Towarzyszyliśmy młodym ludziom, którzy postanowili sięgnąć po marzenia, zdobyć upragniony cel, a tym celem była służba w elitarnej jednostce Wojska Polskiego, w jednostce wojskowej Formoza. Widzieliśmy wszystkie trudy, wszystkie ich radości, porażki, przeżywaliśmy razem z nimi. I tak naprawdę e, zaczęliśmy robić selekcję, zanim stało się to w Polsce modne. Nie byłoby to możliwe, gdyby nie wsparcie i zaufanie dowództwa i kadry jednostki wojskowej Formoza, bo to oni otworzyli nam drzwi do swojej jednostki i pomagali naszą wizję wcielić w życie i jesteśmy im bardzo za to wdzięczni. Cieszymy się, że widzowie mogli usłyszeć o Polsce Zbrojnej i zobaczyć fragment filmu na tej gali. Nie udało się tym razem, wrócimy tu za rok.